Krótkie wprowadzenie do równań. Przyjrzyjmy się zapisom. Liczba o x większa od liczby trzy jest równa osiem. Jak ułożyć równanie? Język matematyczny wskazuje, jeżeli jest literka O przed liczbą, x też jest liczbą, to literka O według szyfru matematycznego to plus lub minus. Liczba o x większa od liczby trzy. Pamiętajcie, ostatni będą pierwszymi. I tak ma właśnie być. Tak naprawdę trójka powinna być pierwsza. Dodaję do niej trzy, bo mam być więcej. I jest równa, czyli równa się osiem. Może być równie dobrze x plus trzy równa się osiem, ale poprawniej jest, kiedy napiszemy trzy plus x. To przed x stoi literka O, którą zastępuję plusem lub minusem, w zależności od tego, czy ma być więcej, czy ma być mniej. Równanie ułożone poprawnie. Drugie równanie. Liczba o x, znów literka O, czyli będzie plus lub minus, mniejsza. Wiadomo już, którą wersję wybieramy. Od liczby trzy jest równa osiem. Ostatni będą pierwszymi. trzy ma być na przodzie. Odjąć x równa się osiem. Przejdźmy do trzeciego przykładu. Liczba o trzy większa od liczby x jest równa osiem. Ostatni będą pierwszymi. Moje ostatnie w tej pierwszej części to jest x. X dodać trzy. Literka O każe dodać lub odjąć. Ponieważ ma być więcej, to dodajemy. X dodać trzy równa się osiem. Zapis jest równa, chyba nie pozostawia wątpliwości. Kolejny przykład. Liczba trzy razy większa od liczby x jest równa osiem. Słowo razy w matematyce ma albo pomnożyć, albo podzielić. Jeśli mam zwiększyć, to wybieram pomnożyć. trzy razy x równa się osiem. Kolejny przykład w tym stylu. Liczba o trzy mniejsza od liczby x jest równa osiem. O trzy mniejsza, tym razem literka O wybiera minusa. Od kogo? Od x, czyli x odejmuje trzy, wynik ma być osiem. Liczba trzy razy mniejsza od liczby x jest równa osiem. Tym razem jest słowo razy, ale mniejsza. Słowo razy wybiera mnożenie lub dzielenie. Skoro mamy otrzymać wynik mniejszy, wybieram dzielenie. Ostatni będą pierwszymi. X dzielę na trzy ma się równać osiem. Dziękuję bardzo.